Sprzedam ten szalik na Vinted. Sprzedam szalik, noszony tylko kilka razy, cena 25 zł. O, ale ładny, właśnie taki potrzebuję. Jak długi jest szalik? O, wiadomość. Jak długi jest szalik? Długość szalika, tak? O, no tak, możesz go dla mnie zmierzyć? O, możesz go dla mnie zmierzyć? Wyślę Ci zdjęcie, jak szalik wygląda na mnie. Przecież to będzie lepsze niż podawanie wymiarów tego szalika. Jedno, drugie, trzecie. Wysłane. O! Co to za zdjęcia? Uf, ile masz wzrostu? Pewnie kupiła. Ile masz wzrostu? 172 centymetry. No ciekawe, 172, a ja mam 171 centymetrów wzrostu, więc nasz wzrost się różni od siebie, więc bardzo Cię proszę, wyślij mi wymiary szalika. Mam 171 centymetrów, więc ten szalik na Tobie będzie wyglądał dokładnie tak samo jak na mnie, gdyż jestem od Ciebie tylko o 1 centymetr wyższa. Wymiary, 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 wymiary. Wyślij wymiary. Nie sprzedaję. Szalik zostaje ze mną.